Płockie Forum Biznesu to impreza, która odbyła się po raz pierwszy, ale na pewno nie po raz ostatni. Przedsiębiorcy, samorządowcy z Płocka oraz powiatów płockiego, sierpeckiego i gostynińskiego spotkali się w Centrum Konferencyjnym Dom Technika. Jego pomysłodawcy to płoccy przedsiębiorcy zrzeszeni w Izbie Gospodarczej Regionu Płockiego, którzy chcieli w ten sposób przedstawić ludzi biznesu. Takie forum to bardzo dobry pomysł, podkreśla przewodniczący Rady Powiatu.
Tam, gdzie ludzie się spotykają, zawsze coś z tego wynika dobrego. Informacja, pokazanie tych produktów, które robimy, to jest najlepsza promocja. Można promować w telewizji, w radiu, ale to nie jest to, co klient zobaczy na żywo i wtedy to daje szansę, że nakręca się koniunktura, że marketing jest odpowiednio prowadzony.
Takie imprezy integrują przedsiębiorców, integrują ludzi, którzy w biznesie działają, co pozwala później na rozwijanie tego biznesu w taki sposób, aby po prostu przynosił on zysk i przede wszystkim dla przedsiębiorców, a co najważniejsze dla miasta Płocka, dla powiatu płockiego, bo to w takich imprezach o to chodzi.
W ramach forum przygotowano trzy części. Była strefa prezentacyjna, gdzie wystawcy prezentowali się wyjątkowo atrakcyjnie. Można było znaleźć praktycznie wszystko, z czego słynie powiat płocki.
Jesteśmy z okolic Płocka Północnego Mazowsza i Kujaw. Nasze miody są w 100% polskie i ekologiczne, w związku z tym, że pozyskujemy tylko i wyłącznie z naszych pasiek. Zawód pszczelarza jest bardzo trudny, tak? Kwestia utrzymania na rynku, myślę, że to jest raczej jakość produktu, który mamy do zaproponowania naszym klientom. W związku z czym od 2 lat wprowadziliśmy do sprzedaży mieszanki z liofilizowanymi owocami, co w bardzo dużym stopniu pomaga nam w sprzedaży.
Ja przede wszystkim jestem z produktami z naszej małej przetwórni ekologicznych. Jesteśmy ze Słubic, grzybów, powiat płocki. I w naszym gospodarstwie od właściwie praktycznie przyjazdu męża ze Szwajcarii 30 lat temu robimy chleby razowe, ekologiczne, sery, Z mleka z własnych zwierząt i też przywiozłam zarówno chleb razowy, jak i do Płocka wozimy też takie delikatniejsze bułeczki, też z mąki ekologicznej, ale białej.
Jesteśmy dzisiaj z świeżo paloną kawą specialty, którą palimy w Płocku na Kostrogaju. Jest to w sumie rzecz, którą razem z Magdą we dwoje tworzymy od kompletnie podstaw. Czyli zamawiamy ziarno, które przyjeżdża do Płocka, palimy je na miejscu, no i można je dzisiaj wypić tutaj, albo kupić na przykład do domu czy do biura. Mam nadzieję, że też niedługo w Płocku w kawiarniach, ale za tym pracujemy.
Nie tylko z pysznych smaków słynie powiat płocki, podczas Płockiego Forum Biznesu prezentowali się również ogrodnicy.
Tak naprawdę to chciałem być WF-istą. Tylko że poszedłem do technikum, w którym była biologia. Jedyne technikum było technikum ogrodnicze. No i to jakoś mnie zboczyło w kierunku, w którym widać. Po technikum ogrodniczym jakoś tak, właściwie jeszcze w trakcie technikum ogrodniczego zacząłem uprawiać warzywa, później kwiaty. No i nie zostałem WF-istą.
Firma rozwinęła się na tyle, że dołączył do niej również syn pana Marka i teraz jest to już firma rodzinna. A skoro już jesteśmy przy kwiatach, to jak zapewniają wystawcy, przyroda i mnóstwo atrakcji czeka na tych, którzy odwiedzą ośrodek w Cierszewie.
Mamy na miejscu restaurację, organizujemy pikniki, konferencje, szkolenia. Dla dzieci zrobiliśmy w tej chwili nowy plac zabaw. Uatrakcyjniliśmy również ofertę o saunę, nowe domki grillowe.
Bardzo zapraszam na jazdy konne oraz na przejażdżki najmłodszych na kucyku oraz na koniku.
Nam, samorządowcom powiatu płockiego, zależy, żeby na naszym terenie rozwijała się przedsiębiorczość, żeby przedstawiciele biznesu dobrze się u nas czuli i chcieli tu inwestować, mówił starosta płocki.
Myśmy się zdecydowali nie wystawiać swojego stoiska pokazującego, co jest na ziemi płockiej, tylko zaprosiliśmy do współpracy przedsiębiorców z naszego terenu. Mamy tutaj dzisiaj 15 stoisk tylko i wyłącznie z powiatu i pokazujemy różnorakość właśnie przedsiębiorczości na terenie powiatu płockiego. Jesteśmy z nich dumni, że się zdecydowali, bo to pokazuje ich odwagę i takie świeże patrzenie na przedsiębiorczość, a z drugiej strony pokazują to, co jest u nas najciekawsze, więc cieszymy się bardzo mocno i za rok myślę, że nie będzie już 15, a 30 z powiatu płockiego.
W ramach Płockiego Forum Biznesu przygotowano również strefę ekspercką oraz strefę merytoryczną. Każdy mógł znaleźć coś dla siebie, bo przedsiębiorcy reprezentowali najróżniejsze branże i usługi, nie brakowało też paneli dyskusyjnych.